Witam Państwa. W tym filmie chciałbym powiedzieć o najważniejszych rzeczach związanych z zasadą równowartości, czasem mówimy też równoważności energii kinetycznej i pracy. Z definicji zasada ta mówi nam o tym, że zmiana energii kinetycznej ciała sztywnego w jakimś przedziale czasu jest równa sumie prac, które wykonały w tym czasie wszystkie siły zewnętrzne działające na to ciało. Nie tylko na jedno ciało, ale na cały układ ciał. I widzimy tutaj, że ta zmiana energii kinetycznej to jest różnica między energią kinetyczną końcową a energią kinetyczną początkową. Jeśli chodzi o energię kinetyczną, to w przypadku ciał, które wykonują ruch obrotowy, czyli na przykład tarcza, która się obraca z jakąś prędkością kątową omega o promieniu R i masie M, to w ruchu obrotowym energia kinetyczna jest liczona ze wzoru jedna druga razy I omega kwadrat. I, czyli moment bezwładności. Jeżeli mamy zwykły walec, to moment bezwładności liczymy sobie ze wzoru jedna druga M R kwadrat. Natomiast jeżeli mamy podany promień bezwładności, zazwyczaj przy układzie kilku krążków połączonych ze sobą, to wtedy korzystamy ze wzoru M razy I kwadrat. Jeżeli mamy do czynienia z ciałem, które porusza się ruchem postępowym, czyli na przykład klocek o masie M, który porusza się z prędkością V, to wtedy energia kinetyczna jest liczona ze wzoru jedna druga razy masa razy prędkość do kwadratu. Więc widać, że odpowiednikiem masy w ruchu postępowym jest w ruchu obrotowym moment bezwładności, a odpowiednikiem prędkości liniowej w ruchu obrotowym jest prędkość kątowa omega. Jeżeli mamy do czynienia z ciałem, które się porusza ruchem płaskim, czyli na przykład walec toczący się po jakimś podłożu, punkt środkowy tego walca ma prędkość v, a sam walec obraca się z prędkością kątową omega, to wtedy energia kinetyczna takiego ciała jest równa sumie energii wynikającej z ruchu postępowego, czyli jedna druga M V kwadrat, plus energii wynikającej z ruchu obrotowego, czyli jedna druga I omega kwadrat. Więc to są najważniejsze rzeczy dotyczące energii kinetycznej. Jeśli chodzi o pracę, to w przypadku ruchu postępowego, jeżeli mamy jakąś siłę i zadane przemieszczenie, to praca w ruchu postępowym jest równa sile F pomnożonej razy przemieszczenie S. I to jest iloczyn skalarny, więc tu mamy F razy S razy kosinus kąta między tymi dwoma wektorami, czyli kosinus kąta alfa. I możemy po sobie powiedzieć, że to w zasadzie jest mnożenie rzutu siły F na kierunek przemieszczenia razy to przemieszczenie. Więc tylko ta składowa na kierunku przemieszczenia wykonuje nam pracę. Składowa pionowa siły F tutaj pracy nie wykonuje, bo przemieszczenie na kierunku pionowym dla takiego klocka poruszającego się na kierunku poziomym nie mamy. W ruchu obrotowym odpowiednikiem siły jest moment, więc jeżeli chcemy sobie policzyć pracę wykonaną przez moment, to ten moment musimy pomnożyć razy kąt obrotu, który sobie definiujemy w radianach. Więc mamy dwa wzory na pracę: siła razy przemieszczenie albo moment razy kąt obrotu. W przypadku ruchu obrotowego, w przypadku energii kinetycznej, w ruchu obrotowym obowiązuje nas wzór jedna druga i omega kwadrat, w ruchu postępowym jedna druga mv kwadrat, a w ruchu płaskim sumujemy te dwie energie. Takim szczególnym przypadkiem, który będziemy rozpatrywali w zadaniach zasady równowartości energii kinetycznej pracy, jest toczący się walec. Jeżeli na taki walec działa nam siła F przyłożona do punktu środkowego tego walca, a sama bryła porusza się bez poślizgu, to między tym, <clears throat> między tym walcem a podłożem będzie występowała siła tarcia. Dzięki tej sile tarcia ten element może się w ogóle obracać. Natomiast jeżeli między tym walcem a podłożem nie ma poślizgu, to ta siła tarcia nie wykonuje pracy. Pracę natomiast będzie wykonywał moment tarcia, jeżeli mamy zdefiniowany współczynnik tarcia tocznego F. Więc w takim przypadku, który jest tutaj pokazany na slajdzie, to praca wykonana przez siłę zewnętrzną byłaby równa sile F razy przemieszczenie S, bo zakładamy sobie, że ten punkt środkowy przemieści się jakąś drogę S, minus, bo przeciwdziała ruchowi, moment tarcia, czyli N razy F, reakcja nacisku razy współczynnik tarcia tocznego, czyli to jest siła razy ramię, to nam daje moment tarcia i to mnożymy sobie razy kąt obrotu. Ten kąt obrotu możemy sobie policzyć w zależności S podzielić na R, czyli przemieszczenie punktu środkowego dzielimy przez odległość od chwilowego środka obrotu. W ten sposób otrzymujemy kąt obrotu naszego walca w mierze łukowej. Więc w, w ostatecznym wzorze reakcja nacisku u nas będzie równa ciężarowi. Zamiast kąta phi możemy sobie jeszcze wstawić wyrażenie S, czyli przemieszczenie punktu środkowego podzielone przez promień R. I o tym trzeba pamiętać, że w przypadku walca poruszającego się bez poślizgu siła tarcia pracy nie wykonuje. Jeżeli mamy klocek, który się porusza po jakiejś powierzchni i między tym klockiem a tą powierzchnią występuje siła tarcia, to wtedy ta siła tarcia pracę wykonuje, bo ten klocek nam się po tej powierzchni przemieszcza. Tutaj, jeżeli nie ma poślizgu w takim zadaniu, to ta siła tarcia pracy nie będzie wykonywała. I zadanie, mamy taki układ, jaki jest pokazany na rysunku. Trzy ciała. Ciało A, walec, który się będzie staczał po równi nachylonej pod kątem trzydziestu stopni. Ten, na tym walcu jest nawinięta linka, która jest zamocowana do układu krążków B. Na ten układ krążków działa jeszcze moment M. Na największym krążku jest kolejna linka zamocowana do ciała C, które jest z lewej strony. To ciało jest jeszcze obciążone dodatkowo siłą F. I naszym zadaniem jest wyznaczenie dla przedstawionego układu prędkości ciała C w chwili, kiedy to ciało pokona drogę S C równą dwa metry. Wszystkie dane są pokazane w prawym górnym rogu. I w energii, w zasadzie równowartości energii kinetycznej i pracy, do rozpisania energii kinetycznej będziemy potrzebowali prędkości poszczególnych członów, ich masy i momenty bezwładności. W przypadku pracy będziemy potrzebowali ich przemieszczenia. Więc wprowadźmy sobie w tym podukładzie C prędkość tego ciała. Niech to będzie prędkość oznaczona symbolem V C i załóżmy sobie, że to ciało przemieszcza się o drogę S C. Ta droga jest dana, ona wynika z treści zadania. Prędkości V C poszukujemy. Tutaj jeszcze będzie nam działała siła tarcia T C i siła F działająca od góry na ten klocek była zdefiniowana. I między podłożem a klockiem pojawi się reakcja nacisku, no i oczywiście ciężar M C razy przyspieszenie ziemskie. W drugim podukładzie będziemy potrzebowali prędkość kątową i ją sobie oznaczymy jako omega B i kąt obrotu to będzie phi B. I ten kąt będzie nam wynikał bezpośrednio z przemieszczenia naszego klocka S C i będzie też wpływał na przemieszczenie się linki, do której będzie zamocowane kolejne ciało. To przemieszczenie oznaczyłem sobie wstępnie jako S A B, czyli to jest droga czy w zasadzie wartość linki, która nam się odwinie z tego mniejszego koła. I w podukładzie A będziemy potrzebowali prędkość kątową, jest oznaczona jako omega A, i prędkość punktu środkowego V A. Będziemy też potrzebowali przemieszczenie punktu środkowego, które oznaczyłem jako S A, i kąt obrotu omega A. I tutaj jest ta dodatkowa zmienna S A B, czyli przemieszczenie naszej linki. Mamy też tutaj zaznaczoną siłę tarcia, reakcję nacisku. Ta reakcja nacisku będzie przesunięta w kierunku ruchu o wartość współczynnika tarcia tocznego F. I tutaj tego naszego układu nie dzielimy sobie na podukłady, tak jak w przypadku dynamicznych równań ruchu. Traktujemy to sobie jako całość i dla całego układu zapisujemy nasze równanie równowartości energii kinetycznej i pracy. Zacznijmy od energii kinetycznej. Ta zmiana delta E K jest równa różnicy między energią kinetyczną końcową a energią kinetyczną początkową. U nas energia kinetyczna początkowa wynosiła zero. W treści zadania nie mamy podane, że to ciało, że ten układ w chwili początkowej poruszał się z jakąkolwiek prędkością. Energia kinetyczna w chwili po, na końcu, czyli w tej chwili końcowej, to jest to, co będziemy rozpisywać. Gdybyśmy mieli zadanie sformułowane tak, że ciało nam się zatrzymuje, a w chwili początkowej porusza się z jakąś prędkością, to wtedy ta zmiana energii kinetycznej będzie miała wartość ujemną. Więc u nas delta E K będzie równa energii kinetycznej końcowej i dla każdego naszego członu rozpisujemy sobie energię kinetyczną. Więc dla ciała C, czyli dla naszego walca, ta energia będzie, będzie równa jedna druga M C razy V C kwadrat. Drugi podukład B wykonuje ruch obrotowy, więc energia kinetyczna będzie równa jedna druga I B razy omega B kwadrat, I B czyli moment bezwładności. I ciało z prawej strony, ten walec na równi, porusza się ruchem płaskim, więc tu energia kinetyczna to będzie suma energii wynikającej z ruchu postępowego, czyli M A V A kwadrat i energii wynikającej z ruchu obrotowego, czyli jedna druga I A omega A kwadrat. I ta nasza energia kinetyczna składa się z tych czterech wyrażeń. Jeżeli energię kinetyczną mamy rozpisaną, to możemy przejść teraz do zapisania równania na pracę.
I tutaj też analizujemy sobie każdy podukład po kolei. W przypadku tego klocka z lewej strony, ten klocek przemieści nam się do góry o drogę S C, więc na pewno prace będą wykonywały składowe wszystkich sił, które są równoległe do tego przemieszczenia, czyli poziome. Więc na pewno pracę będzie tutaj wykonywała siła tarcia. I ta siła tarcia ma zwrot przeciwny do zwrotu, w którym porusza się nasz klocek, więc zapiszemy ją sobie z minusem. Więc praca wykonana przez siłę tarcia to będzie ta siła razy przemieszczenie S C. Później pracę będzie też wykonywała składowa równoległa ciężaru i ta składowa też będzie skierowana przeciwnie do kierunku ruchu, więc również z minusem. I ta składowa równoległa to będzie M C razy G, czyli ciężar tego układu razy sinus trzydziestu stopni i to mnożymy sobie razy przemieszczenie S C. I tak samo będziemy mieli rozpisaną siłę F, więc rzut tej siły F na kierunek równoległy do przemieszczenia to będzie F razy sinus trzydziestu i to mnożymy sobie razy drogę S C. W drugim podukładzie, który wykonuje ruch obrotowy, mamy przyłożony moment. Ten moment działa nam zgodnie z kierunkiem, który nam, w którym się obraca ten układ tarcz, więc pracę wykonaną przez ten moment zapiszemy sobie z plusem i ten moment mnożymy razy kąt obrotu phi B. I możemy przejść do trzeciego podukładu. Tutaj mamy ciężar walca M A G. Ten ciężar, jeżeli go sobie rozbijemy na dwie składowe, no to widzimy, że składowa równoległa do przemieszczenia, czyli M A G razy sinus alfa, będzie wykonywała pracę na drodze S A. Kierunek działania tej siły jest zgodny z kierunkiem ruchu, więc znak dodatni. M A G razy sinus trzydziestu mnożymy sobie razy drogę S A. Siła tarcia pracy nie wykonuje, bo nie mamy poślizgu, natomiast będziemy mieli pracę wykonaną przez moment tarcia. Siły tarcia generalnie zawsze wykonują pracę na minusie, bo przeciwdziałają ruchowi. Więc tutaj moment tarcia to będzie nasza reakcja N A razy ramię F, mnożymy razy kąt obrotu phi A. I równanie na pracę mamy rozpisane. Tutaj mamy tych wyrażeń tym razem sześć.
I w zasadzie to podstawowe równanie równowartości energii kinetycznej i pracy mamy już rozpisane. Wyrażenie na L i wyrażenie na energię kinetyczną możemy do siebie przyrównać, ale tych niewiadomych będzie jeszcze za dużo. Mamy jedno równanie, więc może być tylko jedna niewiadoma. Żeby tą liczbę niewiadomych zmniejszyć, no to musimy, tak samo jak w przypadku dynamicznych równań ruchu, zapisać związki fizyczne i związki kinematyczne. Jeśli chodzi o związki fizyczne, to musimy sobie tutaj rozpisać wzór na moment bezwładności I B. Z danych wynika, że mamy podany promień bezwładności I B, więc policzymy sobie ten moment bezwład-, bezwładności ze wzoru M B razy I B kwadrat. Moment bezwładności walca ciała A policzymy sobie ze standardowego wzoru na moment bezwładności walca, czyli jedna druga razy M. U nas to będzie M A razy R A kwadrat. I możemy też sobie rozpisać wartość siły tarcia T C, która nam wykonuje pracę. Tarcie to jest nic innego jak współczynnik tarcia ślizgowego razy reakcja nacisku. U nas ta reakcja nacisku N C może być wyznaczona z równania rzutów sił na kierunek prostopadły do równi. Niech to będzie jakaś oś Y. Gdybyśmy sobie tutaj to równanie sumy rzutów sił na kierunek Y rozpisali, to mamy tutaj reakcję N C minus składowa ciężaru prostopadła do równi, czyli M C G razy kosinus trzydziestu i minus składowa siły prostopadła do równi, czyli F razy kosinus trzydziestu. To musi być równe zero na tym kierunku Y. Żadnego przyspieszenia nie mamy, ten układ nie będzie się tam poruszał, więc to możemy sobie przyrównać do zera. I z tego nam wynika, że reakcja N C jest równa ciężarowi i sile F, ich składowym prostopadłym do równi, czyli M C G plus F razy kosinus trzydziestu stopni. I tą reakcję możemy podstawić do równania na siłę tarcia. I tutaj otrzymujemy taką zależność, że to jest równe mi razy ciężar plus siła F razy kosinus trzydziestu stopni, czyli współczynnik tarcia razy reakcja nacisku tego podukładu na podłoże. I tu mamy trzy równania.
I zostają nam związki kinematyczne, więc relacje pomiędzy wszystkimi prędkościami i, i przemieszczeniami. Zacznijmy może od prędkości. My poszukujemy prędkości V C, to jest nasza szukana, więc najprościej będzie wszystkie pozostałe prędkości, czyli omega B, omega A i V A, rozpisać sobie właśnie funkcji V C. Więc jeżeli klocek porusza się z prędkością V C i to będzie też prędkość tej linki, to będzie prędkość liniowa na obwodzie tej dużej tarczy. Jeżeli znamy prędkość liniową, a chcemy sobie obliczyć prędkość kątową, no to prędkość liniową dzielimy przez odległość od środka obrotu, więc w naszym przypadku omega B będzie równa V C podzielić na duży promień R B. Kolejna prędkość to jest albo prędkość V A, albo omega A, ale żebyśmy sobie tą prędkość na przykład omega A wyznaczyli, to to jeszcze dobrze będzie wyznaczyć sobie po drodze prędkość tej linki, tak jak to miało być z przemieszczeniem, czyli prędkość V A B. Ta prędkość V A B jest równa omedze B razy mały promień R B. Jeżeli znamy prędkość tej linki i podzielimy ją sobie przez odległość od chwilowego środka obrotu tego walca, czyli przez dwukrotność promienia R A, wtedy otrzymamy zależność na prędkość kątową omega A. Więc u nas omega A jest równa V A B podzielić na dwa R A. Prędkość V A B to jest omega B razy R B. Omega B to było V C przez R P, więc po podstawieniach będziemy mieli, że V C razy małe R B podzielić na duże R B i na dwa R A daje nam prędkość kątową omega A. Prędkość V A to będzie nasza omega A razy R. To jest prędkość kątowa wokół chwilowego środka obrotu. Mnożymy to sobie razy promień R i otrzymujemy wartość prędkości V A. To mnożymy razy promień R A i po podstawieniu w omedze A to R A nam się w mianowniku skróci i zostaje nam, że to jest prędkość V C razy małe R B podzielić na dwa duże R B. I związki kinematyczne na prędkości mamy rozpisane i dokładnie to samo robimy z przemieszczeniami. Jeżeli chcemy obliczyć kąt obrotu phi B, To przemieszczenie naszej linki, czyli drogę S C, dzielimy sobie przez duży promień R B. Później wyznaczamy drogę S A B. To powinno być phi B. Droga S A B to będzie promień phi B razy małe R B. I tą drogę S A B, czyli drogę tej linki, dzielimy sobie przez odległość od chwilowego środka obrotu. Otrzymujemy kąt obrotu naszego walca z prawej strony, czyli ten kąt obrotu phi A będzie równy S A B podzielić na dwa R A i po podstawieniu to będzie S C razy R B podzielić na dwa na dwa R B duże razy małe R A. I ostatnia rzecz to jest droga S A. U nas to będzie kąt obrotu phi A razy promień R A. I tak samo jak było w przypadku prędkości, w porównaniu do kąta obrotu w mianowniku zredukuje nam się promień R A i otrzymamy tutaj zależność S C razy małe R B podzielić na dwa duże R B. I można zauważyć, że te zależności pomiędzy prędkościami a przemieszczeniami mają dokładnie te same proporcje. Droga S A jest równa drodze S C razy małe R B przez dwa duże R B i dokładnie taka sama zależność jest między prędkością V A a prędkością V C. To też jest V C razy małe R B przez dwa duże R B. Więc ta proporcja jest zachowana, co wynika z tego, że prędkość jest pochodną przemieszczenia. I w zasadzie wszystko, co jest nam potrzebne, mamy już rozpisane, więc mamy podstawowe równanie, czyli delta E K jest równe L. Mamy rozpisane równanie na zmianę energii kinetycznej, na zmianę energii kinetycznej. To było pokazane wcześniej. Mamy rozpisane równanie na pracę. To też rozpisaliśmy sobie trzy slajdy wcześniej. Później rozpisaliśmy związki fizyczne, związki kinematyczne i te dwa równania wstawiamy sobie do naszego równania na równowartość energii kinetycznej i pracy i otrzymujemy jeden taki długi wzór. Jeżeli sobie później te prędkości V A, omega B i V C rozpiszemy z wykorzystaniem związków kinematycznych, to otrzymujemy taką zależność, w której w zasadzie jest tylko jedna niewiadoma, czyli V C.
Więc możemy sobie to równanie przekształcić tak, żeby z jednej strony została nam prędkość V C na początku do kwadratu. Wszystko, co będzie z prawej strony, to są wartości, które są znane, więc możemy je sobie podstawić. I w tym zadaniu otrzymujemy taki wynik, że V C do kwadratu jest równe osiem przecinek czterdzieści pięć. Żeby obliczyć prędkość V C, musimy sobie z tej wartości wyciągnąć pierwiastek. Z tego nam wynika, że prędkość V C w chwili, kiedy to ciało S C przebyło drogę dwa metry, wynosi około dwa przecinek dziewięć metra na sekundę. No i w takim zadaniu moglibyśmy, moglibyśmy mieć do znalezienia coś innego. Ta treść mogłaby być taka, że zakładamy sobie, iż ciało po pokonaniu drogi równej dwa metry ma mieć prędkość V C równą trzy metry na sekundę, a szukamy na przykład momentu przyłożonego do układu krążków B. Możemy znaleźć ciężar na przykład ciała A, czy możemy znaleźć wartość siły F, która pozwoli nam taką dokładnie prędkość uzyskać. Więc każdy z tych parametrów może być naszą szukaną, ale ważne jest to, że w tej metodzie mamy tylko jedno równanie, więc możemy znaleźć tylko jedną niewiadomą. Więc w porównaniu z dynamicznymi równaniami ruchu, to te obliczenia końcowe są już znacznie prostsze. I to by było na tyle. Dziękuję bardzo.